Ej, to stop, ustalmy taki czynnik. Jak jadą psy, to ty machasz dwoma rękami do góry i zawijasz się na dół i s***mamy. Jak będziesz widział.
E, trzyma się.
Tak?
No.
I teraz by to zbił.
Teraz no.
Siedzi? Siedzi chyba, nie?
Lecieć nie powinno.
Musimy go wnieść, chłopaki.
Stój, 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 stój.
Dobra.
Gaś go, gaś go!
Dobra, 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 spokojnie.
Radio.
Policjant bierze motor. On w radiowozie siedzi.
Jaki? Jaki kurwa nie wa...
Ja pierdolę.
Ja już go widziałem, on był tu, słyszałem, jak te łańcuchy się obijają.
Bo kurwa wstyd teraz jeździć na tych blachach pod tą flagą, nie? Dziękuję bardzo, panie Putinie, że muszę się wstydzić swojego pochodzenia na całym świecie. To też idzie do wyjebania w najbliższym czasie. Super.
No weź! No jednego tylko. Dasz radę? Zamknięte. On zaraz mi otworzy. O! O! Otworzy? Hello, my friend. <laughs> No ściągnij. No e, kurwa, no nie pal mi grzałki.
Chłopca... Chłopcy jara mi grzałem. Nie można, no. Nową grzałkę mam. Chodź, chodź się uśmiechnij.
Pierdolaj, pierdolaj, nie ma kebaba.
Wyjebane na robotę mam, tak?
Wyjebane nie ma na robotę. Pierdolaj.
Please.
Nie mam.
Kebab mogę?
Jutro, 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 jutro będzie.
Jutro, jutro, jutro.
Jutro. Dzisiaj nie, jutro.
Ile jest dwa razy trzy? No dziewięć. Co ty pierdolisz? Dwanaście. Pisz około dwanaście. Ale ja nie umiem pisać. Daj, to ja spróbuję.
No, uda się czy się nie uda?
O, no. Okej, okej. Pięknie, no, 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 no.
I jeszcze się nie złamią dechy, to już w ogóle padnę. O cholera. O fuck, o fuck, o fuck.
O, prawie.
Halo?
Halo, tata, ja zajechałam tam, gdzie te opony wymieniałam. Chciałam się umówić, e, kiedy mogę przyjechać, ale powiedzieli, że mają teraz jakieś powietrze premium i że jak za, napompują mi tym koła, to nie muszę wymieniać. No i mi napompowali za dwieście złotych.
Że co?
No, że jak napompuję opony powietrzem premium jakieś tam mają, to nie muszę wymieniać na zimowe i napompowałam.
Ty, ty mm, słyszysz, co ty mówisz w ogóle, czy, czy ty nie słyszysz, co ty mówisz, dzieciaku?
No co?
To ty y, uważasz, że co, ty będziesz jeździła letnimi oponami w zimę?
No ale na tym powietrzu premium.
Ale co ma powietrze, kurwa, do, do, do opon? Ty mądra jesteś?
No nie wiem, no tak mi w tej warsztacie powiedzieli.
Ty, Marcela, ty, ty masz coś, kurwa, jesteś, ty jesteś pani inżynier, czy kto ty jesteś jakaś, kurwa? Ty myślisz, co ty, ty w ogóle mówisz, co ty, ty, ty w ogóle wiesz, co ty gadasz?
No dobra, to wracam tam.
Za dwie stówy zapom- napompował ci powietrza do kół?
No ale premium.
Ale co to znaczy premium, kurwa? Może ci nawet helem, kurwa, nadmuchać to powietrze, a opony musisz mieć zimowe. Co on jakiś jebnięty ten ktoś? Kto to, kurwa, jest?
No tam, gdzie zawsze wymieniam opony.
Ty myślisz, kurwa, co ty mówisz? Gadasz do mnie? Czy ty nie, nie dzwoń do mnie nawet z takimi rzeczami, bo, bo i jak ty tak składałaś te C V do pracy, to ja się nie dziwię, że jeszcze do ciebie, kurwa, nikt nie zadzwonił. Dobra, na razie, bo ja już nie mogę, kurwa, słuchać.
<laughs> No pa.
Za tych mówią, co nie można. Proszę bardzo, można i tak w zimę jeździć.
Szczęśliwego nowego roku!
Happy New Year!
Pani, ta kija, ile ona pali?
Pan co? Jest wpisane w kontrolce dziesięć No.
dziesięć litrów. A jakbym za pięć dyszek zalał, to ile bym pojeździł?
Wie pan co, nie
Na weekend dałoby radę coś? Bo takim jakbym podjechał pod dziewczynę, to by była zadowolona, że no.
Radiowozem, Takim rozklekotanym.
No dobra, no ale by była jakaś taka bardziej...
To nie żartuję.
Nie, nie da rady. A jakieś lepsze macie?
Niestety.
Tylko takie?
Rozklekotane.
To nie, czyli do dziewczyny nie startować taką.
Przyjechałby pan takim wrakiem, to bym pomyślała, rozdarte fotele.
To nie. To nie.
Nie, to w ogóle skrętu te
To idę, idę do strażaków.
O, widzi pan duży, pan zajedzie, bo ten, sam wie pan, Inaczej.
<laughs> Tak. I jak coś tam strzela armatką, coś takiego, no.
Ada yang baru, kalau ngana rindu, coba dengar lagu. Coba dengar lagu. Ada yang baru, kalau ngana rindu, coba dengar lagu. Coba dengar lagu. Kalau ngana rindu, coba dengar lagu.
Kaczka pod lodem, ja pierdo... Kaczko, help you! Wyłaź! O, uratowałem cię. Idę cię teraz ogrzać. Dawaj, chodź. O kurde, ale pięknie pachnie ten kaczko.
Zatańczysz dziś dla mnie, bo mam ciebie w planie, więc wypijmy sobie.
A ty tak dla mnie. Zatańczysz dziś dla mnie, bo mam ciebie w planie, więc wypijmy shot, yeah. Dla mnie. Zatańczysz dziś dla mnie, bo mam ciebie w planie, więc wypijmy shot, yeah. A ty tak dla mnie. Zatańczysz dziś dla mnie, bo mam ciebie w planie, więc wypijmy shot, yeah.